Wiedziałem, że tak będzie. Chciałem, żeby było tak, że te owacje to są dla nas, bo teraz my się odzywamy. Dziękujemy. Albo poczekaj.
Wspaniałe. Dobra, dobra, już dajcie spokój, dajcie, momencik, powiemy.
Dobra, już. Chcemy coś powiedzieć, okej? Szybko powiemy o wiedzy bezużytecznej. Dawno nie było. I tutaj taki newsik, że...
Każdy z nas ma choć jedną osobę, w której zawsze będzie zauroczony. No to mów.
No właśnie o to chodziło. Nie, dobra, przestań. Ty pierwsza.
Powiedz, Mateusz.
Nie, ale daj spokój, ty pierwsza.
Ale ja mam bardzo dużo, ja nie mam jednej, ja mam około 20.
W których zawsze będziesz zauroczona?
Oczywiście, na przykład Bradley Cooper, Brad Pitt.
Ojeju, a takie, które kiedyś spotkałaś? Chyba że o czymś nie wiem.
Bradley Cooper, Brad Pitt.
<laughs> A dobra, okej, to luzik. No tak, to każdy, ciekawe, czy każdy z nas ma taką osobę.
Mateusz, powiedz o swojej.
No mam serio?
No mów, powiedz, no dawaj, bo powiem za ciebie.
Serio? Ojej, no ale... No dobra, ale nie słuchajcie
Zatkajcie uszy teraz.
teraz.
Czekaj, damy moment na zatkanie uszu. Mów.
No bo ja to zawsze będę zauroczony w mojej nauczycielce ze szkoły. Pani od polskiego. No,
Ale beka.
ale dobra, nie, no bo głupio.
Pozdrawiamy panią od polskiego serdecznie.
Nie, no tak, no je.
Nie no, tak naprawdę masz dystans, w ogóle nie jesteś zauroczony, Mateusz, daj spokój.
Jestem.
Jesteś twardy.
Nie, <laughs> no, kogo próbujesz oszukać? Ale się śmieję, ale po prostu, ojej.